Święta nadchodzą, ale nie dla każdego to czas radości.
Masz, mówili, że zmieni twoje życie.
Czasem jeden prezent potrafi zdziałać cuda. Więcej pewności siebie, więcej wiedzy, więcej świątecznej magii. czterdzieści dwa.
Bardzo dobrze. Świetna odpowiedź.
Awans EduSox Plus. Przed użyciem zaleca się jednak nauczyć materiału samodzielnie, ponieważ producent nie ponosi odpowiedzialności za nagłe poczucie winy po nieodrobionej pracy domowej. Produkt może wywoływać przejściowe objawy, takie jak nieuzasadniony optymizm, chęć otwarcia podręcznika lub nagłe przekonanie, że matma jednak nie gryzie. Producent nie testował skarpetek na ludziach, zwierzętach ani smokach domowych. Skarpetki nie gwarantują szóstek, ale mogą podnieść morale użytkownika od dwunastu do sześćdziesięciu siedmiu procent. W razie wątpliwości skonsultuj się z nauczycielem, kolegą z ławki lub kimkolwiek. W przypadku wystąpienia objawów takich jak nadmierna chęć nauki, spontaniczne porządkowanie biurka lub dobry humor o poranku, zaleca się dalsze korzystanie z produktu, używać odpowiedzialnie i najlepiej w parach.
Awans Magical Socks.
Działa.
Działa. Chyba.
Chyba.
Cześć wszystkim, tu Liza i Krystyna.
Witamy w naszym szkolnym serwisie newsowym. Mamy dzisiaj dla Was solidną porcję informacji, sportowych emocji i wydarzeń, które działy się ostatnio w naszej szkole.
Będzie trochę o zwycięstwach, trochę o wyjazdach, trochę o Andrzejkach, a nawet o geologii w Austrii. Serio, działo się sporo, więc zaczynamy.
Zaczynamy od wydarzeń sportowych. Sezon siatkówki chłopców został oficjalnie rozpoczęty. Na inaugurację rozgrywek nasi zawodnicy pokazali świetną formę. Wygrali dwa pierwsze spotkania, zwyciężając dwa do zera z zespołem szkół mechanicznych oraz dwa do zera z zespołem szkół przemysłu spożywczego. Gratulujemy całej drużynie za walkę, zaangażowanie i sportowego ducha.
Ale to nie koniec sukcesów. W kolejnych meczach nasi siatkarze ponownie zaprezentowali bardzo wysoki poziom. Pokonali dwa do zera szkołę Z D Z w Kielcach oraz dwa do zera zespół szkół elektrycznych. Brawo chłopaki, trzymamy kciuki za następne mecze.
Świetnie spisała się również drużyna siatkówki dziewcząt. Nasze zawodniczki zdobyły drugie miejsce w turnieju kobiet piłki siatkowej zorganizowanym przez Politechnikę Świętokrzyską. Gratulujemy za wspaniałą grę i determinację.
Przenosimy się na kolejne wydarzenia sportowe. W mistrzostwach szkół wyciskania sztangi leżąc nasi uczniowie przywieźli dwa medale. Pawło Czubarow z wynikiem dziewięćdziesiąt pięć kilogramów zdobył srebrny medal w kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Artem Arutinian z wynikiem sto dwadzieścia zdobył brąz w kategorii do siedemdziesięciu czterech kilogramów. Gratulujemy również Dawidowi Korzemiakinowi za bardzo dobry wynik w kategorii do osiemdziesięciu trzech kilogramów.
Odbył się również turniej tenisa stołowego o Puchar Dyrektora Szkoły. Do rywalizacji przystąpiło około czterdziestu zawodników. W kategorii dziewcząt zwyciężyła Ania Aleksiejenko, drugie miejsce zajęła Olcha Sawczyńska, a trzecie Arina Buderkiewicz. W kategorii chłopców najlepszy był Maksim Wadiuk, drugie miejsce zdobył Witalij Sawczyński, a trzecie Jurij Bortniuk.
Gratulujemy wszystkim uczestnikom.
Uczestnikom.
Dużych emocji dostarczył również szkolny turniej szachowy. Dziękujemy wszystkim zawodnikom za udział oraz piękne partie. Do zobaczenia przy szachownicy w przyszłym roku.
Przechodzimy do wydarzeń kulturalnych i szkolnych akcji. W związku z listopadowymi świętami Wszystkich Świętych oraz Narodowym Świętem Niepodległości nasi uczniowie wzięli udział w akcji Zapal znicz bohaterom. Odwiedzili lokalny cmentarz, aby zapalić znicze na grobach żołnierzy i osób, które oddały życie za wolną Polskę. To ważny i wzruszający gest pamięci o bohaterach.
Z okazji Narodowego Święta Niepodległości w naszej szkole odbył się uroczysty apel. Przypomnijmy, jedenastego listopada obchodzimy rocznicę odzyskania przez Polskę suwerenności po stu dwudziestu trzech latach zaboru.
Teraz przenosimy się do wydarzeń edukacyjnych. Uczniowie kierunku technik reklamy uczestniczyli w spotkaniu z Hubertem Świtalskim, specjalistą w zakresie badań rynku, analiz danych i skuteczności reklam. Spotkanie odbyło się we współpracy z I A B Polska i pozwoliło poznać nowoczesne narzędzia marketingowe oraz sposoby analizowania zachowań odbiorców.
W naszej szkole odbyły się także dni otwarte dla uczniów ósmych klas ze szkoły podstawowej numer dziewiętnaście. Goście zwiedzili pracownię, poznali ofertę edukacyjną oraz wzięli udział w praktycznych warsztatach fryzjerskich i reklamy.
Nie zabrakło także szkolnych tradycji. Z okazji Andrzejek korytarze wypełniły się wróżbami, zabawą i magią. Uczniowie mogli spróbować lania wosku, wróżb z kart, zabaw z butami, wróżb z obierek jabłka oraz odszukać imię swojej drugiej połówki. Na zakończenie każdy otrzymał ciasteczko z wróżbą.
Uczniowie, biorąc udział w projekcie Geo Explorers, zakończyli swoją wizytę studyjną w Austrii. Ostatni dzień obfitował w aktywności terenowe, zwiedzanie kopalni Glanczyk Tunnel oraz wizytę w Geodom na górze Pęce. Po zwiedzaniu odbyło się uroczyste podsumowanie projektu, wręczenie dyplomów oraz oficjalne spotkanie partnerów z Austrii, Estonii i Turcji.
Uczniowie uczestniczyli także w edukacyjnej wycieczce do firmy Life Food w Kielcach. W programie znalazły się prezentacje, warsztaty merytoryczne i spacer po strategicznych częściach zakładu, a także warsztaty smakowe w ramach smakowego challenge'u.
Niedawno w naszej szkole spacerowali Mikołaj i Śnieżynka. Porozmawiali trochę z uczniami, zapytali o świętach, o prezentach, jak planują spędzać ten czas.
A cały odcinek możecie zobaczyć na naszym kanale w YouTube.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu naszego szkolnego serwisu. Dzięki, że byliście z nami.
To był ostatni odcinek w tym roku i do zobaczenia w kolejnym.
Wesołych świąt i miłej zabawy sylwestrowej.
Pa, pa!
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.
Dzień dobry, kochani! Witamy Was na lekcji informatyki. My jesteśmy tak.
No, trochę tak.
No bardzo. Stop, jeszcze raz, bo nam bardzo...
Eee...
Jeszcze raz. Zero. Um, pam. Ale to nie koniec sukcesów. W kolejnych meczach nasi sat... Sia, pam, pam, sia? Mhm. W mistrzostwach szkół... E, w, w mistrzostwach.
Korzemiakinowi.
Ciskały sztangi. Kurczę, ja później zna znajdę ich. Żeby oni moje nazwisko pisali.
Aleksiejew.
Aleksiejenka. A nie...
W związku z listopadem z okazji Andrzeja Korzytarze
Korytarz. Korytarz.
korytarze oraz odrzucać imię swojej drugiej połówki.
Odszukać.
Odrzucać.
Odrzucać.